Cześć, witajcie w nowym filmie. Nasza planeta jest pełna tajemniczych miejsc. Każdego roku dowiadujemy się coraz więcej o historii i czasami odkrywane są rzeczy lub miejsca, na które nawet naukowcy nie mają jasnej odpowiedzi. Dziś pokażemy Wam dziesięć miejsc, w których dzieją się dziwne rzeczy. Dlatego weźcie jakieś napoje i przekąski, bo to będzie kolejny ciekawy filmik. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Miejsce znane jako Krzywy Las znajduje się w małej wiosce na Pomorzu Zachodnim w Polsce. Znajduje się tu około czterysta drzew, które mają tajemnicze anomalie i są powyginane w dziwny sposób. Drzewa te zostały podobno posadzone w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem, a powód ich kształtu do dziś nie jest znany. Może to być spowodowane tym, że drzewa zostały zasypane przez ekstremalne burze śnieżne. Inni ludzie twierdzą, że strażnicy leśni manipulowali drzewami, powodując, że rosły w ten sposób. Co jest również bardzo dziwne, to fakt, że czterysta drzew, które mają anomalie, jest otoczonych przez wiele normalnych drzew, więc to sprawia, że to tajemnicze miejsce zostawia wiele pytań bez odpowiedzi. Jak myślicie? Jak to się stało? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer dziewięć. Wieczny płomień znajduje się w Orchard Park w zachodniej części stanu Nowy Jork. Mówi się, że został on zapalony przez rdzennych Amerykanów tysiące lat temu. Płomień ten ukrywa się pod małym wodospadem w jaskini, a najdziwniejsze w nim jest to, że płonie przez całą wieczność, nie wygasając. Płomień można zobaczyć przez cały rok, więc jeśli wybieracie się na wakacje do Nowego Jorku i będziecie w okolicy, zdecydowanie polecam to miejsce. Naukowcy myśleli, że płomień początkowo został stworzony przez niezwykłe gorące skały produkujące jakiś rodzaj gazu. Jednak kilka lat później zdali sobie sprawę, że tak nie jest i że prawdopodobnie pochodzi on z jakiegoś rodzaju metanu. Tak więc do dziś naukowcy, którzy badali to miejsce, nie mogą tak naprawdę powiedzieć dokładnie, dlaczego ten mały płomień wciąż się pali. Numer osiem. Złota Skała znajduje się na skraju piętnastometrowej góry w Myanmar, kraju w południowo-wschodniej Azji, i jest znana jako jedno z najświętszych miejsc. Od wieków pielgrzymi odwiedzają to miejsce, aby medytować i składać ofiary Buddzie. Nasuwa się pytanie, jak to możliwe, że ta wielka skała z pagodą na szczycie jeszcze się nie rozpadła? W rzeczywistości mówi się, że stoi ona dokładnie w tym samym miejscu od ponad dwa tysiące pięćset lat. Miejscowa ludność twierdzi, że skała ma magiczną moc, a legenda, która się za nią kryje, opowiada o królu, który umieścił skałę w tym miejscu. Zgodnie z legendą tylko kobiety mogą przesunąć skałę, więc kobietom nie wolno jej dotykać. Naukowe wyjaśnienie, w jaki sposób ta skała pozostała idealnie równo przez lata, jest niejasne i nadal pozostaje nierozwiązaną zagadką. Numer siedem. Oregon Vortex to mały, odległy domek położony nad strumieniem w Gold Hill w Ameryce. Po raz pierwszy został otwarty w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i to miejsce jest znane z tajemniczej grawitacji. Starożytni ludzie nazywali ten obszar zakazaną ziemią i uważali, że lepiej nie odwiedzać tej chaty. Kiedy znajdziesz się w środku, zauważysz, że przedmioty takie jak piłki toczą się zupełnie w różnych kierunkach, a nawet jest miotła, która stoi prosto i nie przewraca się. Mówi się również, że jest to miejsce z niezwykle mocnym polem siłowym. Niektórzy ludzie wierzą, że Trójkąt Bermudzki również posiada takie samo pole siłowe. Jedyna różnica polega na tym, że mówi się, że ma ono siłę przyciągania. Właściciele są przekonani, że domek posiada paranormalne moce, podczas gdy inni ludzie uważają, że jest to tylko złudzenie optyczne. Więc co to jest? Co o tym sądzisz? Numer sześć. Prawdopodobnie słyszeliście o Trójkącie Bermudzkim. To miejsce znajduje się na środku oceanu pomiędzy Miami, Puerto Rico i Bermudami. To właśnie tutaj podobno w tajemniczy sposób znikają samoloty i łodzie. Ale czy wiedzieliście, że istnieje podobne miejsce? Mianowicie Trójkąt Nevada. Miejsce to znajduje się na dużej części pustyni w Nevadzie, gdzie znajduje się również strefa pięćdziesiąt jeden. To właśnie tam w ciągu ostatnich sześćdziesięciu lat zaginęło podobno ponad dwa tysiące samolotów. Niektórzy ludzie uważają, że jest to związane z kosmitami lub przez ich działanie. Większość z tych samolotów nigdy nie została odnaleziona, co sprawia, że jest to wielka tajemnica. Najnowsza historia pochodzi od Steve'a Fossetta, który również zniknął bez śladu podczas przelotu przez ten obszar. Steve był doświadczonym pilotem, który pobił kilka rekordów świata, w tym był pierwszą osobą, która obleciała Ziemię balonem na gorące powietrze. Jak więc doświadczony pilot mógł zniknąć bez śladu z powierzchni Ziemi, pozostaje wielką tajemnicą. Numer pięć. Zapora Hoovera to betonowa zapora w Colorado, która została zbudowana w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego i znajduje się około czterdziestu ośmiu mil na południowy wschód od Las Vegas. Celem budowy tamy Hoovera było zapobieganie powodziom. Zapora ma niewiarygodną wysokość dwieście dwadzieścia jeden metrów i pomaga w wytwarzaniu energii dla ponad miliona trzystu tysięcy domów w Kalifornii. Jednak gdy ktoś postanowił wylać wodę z butelki, to właśnie się stało. Spójrzcie.
Dance it hike.
Najwyraźniej siła płynącego w górę strumienia powoduje, że woda z butelki jest wydmuchiwana do góry. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że nie poczujesz silnego wiatru, gdy to robisz, mimo że woda jest ewidentnie wypychana do góry. Numer cztery. W Beppu, małym miasteczku w Japonii, znajduje się nie jedno, nie dwa, ale siedem gorących źródeł. Gorące źródła to w zasadzie geotermalnie podgrzane wody gruntowe ze skorupy ziemskiej. Pokażę Ci wszystkie siedem z nich. To jest Umi Jigoku, staw z wrzącą, niebieską wodą. Onishibozu Jigoku to kąpiel błotna, która wrze i która według miejscowych wygląda jak ogolone głowy mnichów. Jeszcze innym źródłem gorącej wody jest Shiraike Jigoku. To źródło ma mleczną wodę i nazywane jest również piekłem białego stawu. Hinoike Jigoku jest stawem z wrzącą, gorącą, krwisto-czerwoną wodą. Tatsumaki Jigoku jest wrzącym, gorącym źródłem, które wybucha co trzydzieści minut. Następne jest Kamado Jigoku, z którego odwiedzający mogą pić gorącą wodę źródlaną podczas kąpieli rąk i stóp. I ostatnie jest Onimaya Jigoku, miejsce, w którym podobno trzymanych jest osiemdziesiąt krokodyli. Więc jeśli będziesz w okolicy, to zdecydowanie miejsce, które warto odwiedzić. Numer trzy.
Hum of Taos to ledwie słyszalny dźwięk dudnienia lub bębnienia. Od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku było wiele doniesień o tym dźwięku w Taos, małym miasteczku w Nowym Meksyku. Tylko dwa procent ludzi mogło go usłyszeć, ponieważ dźwięk ma określoną częstotliwość. Wiele osób skarżyło się na ten dźwięk, ponieważ uważali go za bardzo irytujący. W końcu zainstalowano sprzęt do pomiaru wibracji, ale po wielu testach nie znaleziono nic niezwykłego. Jednak miasto Taos nie jest jedynym miejscem, w którym zaobserwowano dziwne odgłosy w powietrzu. Tajemnicze dźwięki były słyszane na całym świecie, od pisków po słaby szum. Niektórzy ludzie uważają nawet, że dźwięki mają związek z kosmitami lub że oznacza to koniec świata. Numer dwa. Jaskinie Waitomo znajdują się na południowej wyspie Nowej Zelandii. Można tu wybrać się na zorganizowaną wycieczkę łodzią przez świetlisty tunel, który daje niepowtarzalne wrażenia. Powodem zielonkawego i niebieskawego koloru w jaskini jest Arachnocampa luminosa, rodzaj robaka jarzeniowego, który występuje tylko w Nowej Zelandii. Jaskinie te pokryte są bowiem tysiącami maleńkich stworzeń, które używają reakcji chemicznej w swoim ciele do wytwarzania światła. Robią to po to, aby zwabić do jaskini owady, które łapią za pomocą lepkich nici, które zawieszają pod sufitem jaskini. Ponieważ jest to jedyne miejsce na Ziemi, w którym żyją te zwierzęta, są one stale monitorowane przez naukowców. Więc jeśli jesteś na wakacjach w Nowej Zelandii, zdecydowanie polecam to magiczne miejsce. Numer jeden. Burze z piorunami nie są takie fajne, a niektórzy ludzie mogą się ich nawet przestraszyć. Jeśli boisz się grzmotów, to odradzam wycieczkę nad jezioro Maracaibo w Wenezueli. Tutaj grzmi od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu dni w roku i to przez około dziesięć godzin dziennie. Naukowcy nie mają pojęcia, jak to jest możliwe, że grzmi tu bez przerwy. Jedynym wytłumaczeniem może być to, że ma to coś wspólnego z obecnością uranu lub metanu, który wydobywa się z pobliskich bagien. Nie zostało to jednak nigdy udowodnione, a niektórzy twierdzą, że nie jest to nawet możliwe. Możemy więc tylko zgadywać, dlaczego nigdy nie przestaje tu grzmieć. Inną ciekawą rzeczą jest to, że burze ustały w dwa tysiące dziesiątym roku. Myślano, że to z powodu suszy, ale miesiąc później znów wróciły i trwają do dzisiaj. Czy chcielibyście odwiedzić któreś z tych miejsc i czy przychodzą wam do głowy inne miejsca, w których dzieją się dziwne rzeczy? Dajcie mi znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.